No, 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 gówno. Twarze są o wiele płaszcz... Płaszczka, kurwa. No, pogadajmy sobie o tym, jakie kompleksy mają Japonki. No to zaczynamy. No dzień dobry, dzień dobry. Lecimy z tym koksem, bo tego będzie naprawdę sporo. W tym odcinku pogadamy o kompleksach, jakie mają Japonki, a w następnym Japończycy. Słuchajcie. <laughs> Chyba takim pierwszym naczelnym obecnie i tak przez długie lata kompleksem są oczy. Tu się mówi, że ma się sidzimy. Sidzimy to są takie małe małże. Albo po prostu hosojmy. Hosojmy oznacza dosłownie wąskie oczy. Czyli po prostu stricte małe oczy. Tak, oczy to jest coś, co się wypliknęło z całą tą kulturą mangi. Tutaj można powiedzieć, że po części troszeczkę tam Zachód maczał w tym swoje palce. Więc obecnie oczy duże, tak, takie kry, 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 takie duże, błyszczące, okrągłe są chciane. No trochę antropologicznej wiedzy. Japończycy mają tak zwaną fałdę mongolską, czyli taką warstwę tłuszczu, która nachodzi na tą gałkę, przez co y, oczy zdają się oczywiście mniejsze. No ale taka to jest ewolucyjna ym, piździawka, która chroniła oczy. No ale to nie jest ważne, to nie jest ważne w tym odcinku. No i dziewczyny mają straszny kompleks na tym punkcie. O matko. Robienie tak zwanego futae. Futae to jest coś, co jest chciane, czyli podwójna powieka. Futae to jest bóg, a hitoe to jest właśnie fałda mongolska, pojedyncza powieka. To jest coś, czego się nie chce. Mówię o hitoe, czy o pojedynczej powiece. Podwójna powieka to jest must have. Oczywiście są plasterki, kleje i też bardzo częste i gęste tutaj operacje oczu. Tak, tak, tak. To jest ym, nagminne. Tutaj bardzo dużo dziewczyn sobie to robi, a y, młodsze osoby, czy osoby, które boją się albo nie mają takich funduszy, to wiecie co, jak się idzie do każdego drugstore, do jakiegoś nawet Daiso, tam są właśnie specjalne naklejki, żeby sobie podklejać powieki, specjalne kleje, żeby sobie podklejać powieki.
I to się dzieje. Wielkim boomem oczywiście też są specjalne makijaże powiększające oko, gdzie są tysiące właśnie tutoriali, jak najlepiej podkleić sobie powiekę, żeby ona była najfajniejsza, żeby się najfajniej zgnała, jak tutaj sobie wyciągnąć, podrysować, zakonturować oko, żeby wydawało się większe. Jest tego masę. Tak. To jest bardzo duży kompleks tutaj. Kolejny kompleks. Nos. Nos to jest też kolejny z kompleksów, który bardzo mocno wybija się w kulturze. Ile ja dostałam tutaj komplementów na swój wielgachny nos, to wy sobie nawet nie wyobrażacie. Nos e, mały, tak jak w Europie mówi się, o jaki masz śliczny mały nosek. Można powiedzieć, że Japonki mają takie małe, ładne, zgrabne te noski, no piękne, no tylko chcieć. E, no co, co kraj to obyczaj, nie? E, tutaj jest dosłownie odwrotnie. E, dużo mm, obcokrajowców, e, zauważyłam, ma taką rozkminkę, kiedy dostaje komplement od Japonki albo do Japończyka. A ne, anata, hana takai ne, urayamashi ne, hana takai ne. Co może tak robo-, znaczy ogólnie to oznacza wysoki nos, ale często obcokrajowcy rozumieją to jako ale masz duży nos. Co oczywiście w kulturze europejskiej jest takie what the fuck? Obrażasz mnie? No właśnie, duże nosy nie są ładne w kulturze europejskiej, a tutaj e, te, to nawet nie duży, wysoki, bo chodzi o y, wysokość tej kości tutaj i taką, y, jak to fajnie się tutaj mówi, formę trzy D, bo ogólnie tutaj przechodzimy już trochę tak, y, łączymy to i przechodzimy do kolejnego y, kompleksu, który jest y, bardzo mocno zakorzeniony tutaj, czyli y, twarz dwa D. Tak, no to znowu antropologicznie twarze Japonek są e, inaczej zbudowane. To jest inna budowa twarzy, czaszki, inny układ kości. Oczywiście można powiedzieć tak, e, jak to powiedzieć? E, a jak powiedzieć, tak powiedzieć. Twarze są o wiele płaszcz, płaszczka, kurwa. Płaszczka, twarza jest płaszczka. E, są bardziej spłaszczone niż e, twarze europejskie. I Japonki bardzo zazdroszczą tej tak zwanej właśnie tego trzy D, efektu trzy D, ponieważ y, bardzo chcą mieć mocny kontur szczęki, mocny kontur tutaj, do tego dobrze zarysowany nos, bo to daje y, właśnie tą charakterystykę twarzy. Wiecie, tutaj mimo wszystko wszyscy wyglądają bardzo podobnie, jest bardzo mocna pigmentacja, przez co wszyscy mają ciemne włosy, wszyscy mają ciemne oczy, wszyscy mają oczywiście inną budowę typowo azjatycką, typowo, no nie do końca typowo azjatycką, dlatego że Japończycy to jest mieszanka Dziomon i ludu Dziomon i ludu Yayoi, a lud Dziomon, tak jeśli mówić o kwestiach D N A, no to bardziej przynależy do tych o, rejonów jak um, Oceania, więc Japończycy też mają w sobie krew nie tylko stricte, stricte azjatycką. Japonki uchodzą w świecie za posiadaczki przepięknej skóry, alabastrowej, takiej jasnej, takiej młodej, to nie do końca tak jest. E, tak, skóra jest dużym kompleksem Japonek. Mimo iż Japonia słynie z bardzo wysokiej klasy, nawet takich zwykłych, drogeryjnych kosmetyków, one są na bardzo wysokim poziomie. E, I też kultura skincare wywodzi się ze starożytności. Jest to bardzo ważna rzecz w Japonii. Japończycy bardzo mocno zwracają uwagę na skórę i to nie tylko Japonki, nie tylko kobiety, ale też mężczyźni. Bardzo mocno jest to przestrzegane, zwłaszcza jeśli ktoś szuka pracy i będzie wiedział, że będzie pracować z klientem. To pierwsze, co się robi, zaczyna się dbać o skórę, brać specjalne właśnie bibi, ciokora i inne takie suplementy, aby pozbyć się trądziku, a zaczyna się smarować oczywiście melanosisi, bo nie wiem, czy wiecie, ale Japończycy, Japonki mają naturalną tendencję, ponieważ tego pigmentu jest w skórze trochę więcej, przez co niestety tworzą się plamy melaninowe. I dlatego melanosisi, melano, czyli melanina, prawda? Melanosisi zostało stworzone dla takich właśnie potrzeb, aby, bo na pudełku tam jest napisane, aby usuwać właśnie takie plamy melaninowe, ale żeby usuwać też trądzik, co może Was zaskoczyć, ale jest bardzo dużym problemem w Japonii, wśród kobiet również bardzo dużym, tak. E, tak zwane hadary, czyli jakieś wypryski, no to, to jest. E, kolejnym kompleksem, który też dotyczy skóry, jest coś, co tutaj wszystkie kobiety się z tym zmagają. Jak widzicie, na mój sklep jest pełno produktów do walki z tym, a są to po prostu wągry. No niestety tutaj ta pogoda nie sprzyja oczyszczaniu perfekcyjnemu skóry, jest bardzo wysoka wilgotność. I, a w ogóle jak już przychodzi cyju, czyli pora deszczowa, a po cyju ten gorąc największy, to to już jest w ogóle masakra. Więc środki do oczyszczenia, wszyscy próbują różnych metod, ale e, powiem tak, To i tak wraca, to jest taka nieustanna walka i też duży kompleks i na to też się zwraca uwagę. Jeśli chodzi o kosmetyki, musicie wiedzieć, że kosmetyki japońskie są takie ciekawe, bo niby są takie lekkie, a zarazem są bardzo kryjące. I dużo dziewczyn, które Wy oglądacie i mówicie, ale mają piękną skórę, no to jest naj, najzwyczajniej po prostu make-up. E, oczywiście też są dziewczyny z przepiękną skórą, ale e, problem skóry i problemów skórnych jest bardzo silny w Japonii. Zresztą zobaczcie na asortyment chociażby w moim sklepie, to i tak jest tylko malutki ułamek kosmetyków japońskich, a wszystkie są do jakichś problemów, do e, właśnie plam, do rozjaśniania skóry, w sensie nie chcenia tylko takiej super białej, aby mieć o tak białą. Nie, to chodzi przede wszystkim o wyrównywanie kolorytu, yy, przeciwdziałanie, żeby nie wywalało tych plam. No. No i oczywiście też walka wieczna z trądzikiem, wypryskami. Więc y, dużo dziewczyn ma bardzo duży problem ze skórą. Y, maskuje to filtrami, jeśli chodzi... Y, bardziej tutaj też mówię o Was, bo Wy często widzicie Japonki, gdzie na jakichś filmach, na jakichś filmikach w internecie, na jakichś um, na takie y, Instagramach, no i tam, nie, nie wierzcie to, nie wierzcie to. Żeby zrozumieć też twarz Japończyka, trzeba go zobaczyć tak. No, no nie może, no tak. No i wtedy będzie, aha, no dobra, czyli normalna skóra. Więc e, tak, e, to jest jeden z, też z bardzo dużych kompleksów skóra. Jeśli chcecie wiedzieć w ogóle dlaczego e, tak jest, to zapraszam na ten film, który też tłumaczy, dlaczego e, biała skóra jest tak popularna w Japonii i że to nie, nie zapatrzenie na zachód, tylko jest to Jest to pokłosie starożytności, starożytnego, starożytnej pielęgnacji skóry, więc tutaj sobie zobaczcie. Twarz to jest coś bardzo ważnego i tak, jak mówiłam, budowa twarzy czaszki jest inna i no, czaszki są większe. Są większe niż przykładowo Europejczyków i często, gęsto jest tak, że osoby, dziewczą, dziewczęta, które mają dużą, szeroką twarz i taką, no po prostu dużą czaszkę, to widać i no to jest bardzo duży kompleks. Bardzo duży kompleks, dlatego jest bardzo dużo masaży, aby zmniejszyć wielkość tutaj podbródka, tutaj zmniejszyć też całą tą linię, żeby nadać linię V, żeby Nadać taką maleńkość tej, tej twarzy. Jest dużo przyrządów, które są po to, jest dużo y, zabiegów y, też po to. No, bardzo jest to duży kompleks. Ja też załóżmy dostawałam bardzo dużo komplementów, że ale ty masz główkę małą, ale super, no i w ogóle zasranie. Y, to może być dla Was trochę zaskakujące, takie jak kto się zastanawia nad y, wielkością łba. No, Japonki! Tak, to też uważajcie, ja to często tak sobie cisnę po Jocianie, bo on ma typowo taką dziomon, bo właśnie to z dziomona się wzięło, bo ludzie, lud dziomon miał duże bardzo czaszki, szerokie, mocne i Jocianowi taka czaszka <laughs> została i ja się śmieję, tak ty, ty, dziomonek o dużej głowie, a już taki wkurzony, no bo jak komuś powiesz właśnie w Japonii, że ma dużą głowę, to to jest obraza. Pamiętajcie, to jest takie bitch, kurwa, obrażasz mnie? I później stoi przy, że mam duży łeb. No, więc o tym pamiętajcie też. <laughs> Waga, waga mimo wszystko w Japonii nadal odgry-, odgrywa bardzo dużą kwestię i szczupła sylwetka jest sylwetką chcianą. Mimo że Japonki uchodzą za szczupłe osoby, to musicie wiedzieć, że dziewczyny mają tu bardzo duży kompleks szerokich kości, takich grubych rąk, grubych nóg, grubej szyi. Tak, to istnieje. Ja mówiłam już wcześniej, że istnieją masaże na każdy problem w Japonii, na każdą część ciała. I to nie wynikło samo z siebie, to wynikło właśnie z tych kompleksów, z tego, że tu y, ciało szczupłe, drobne, takie witkowate, czyli ja się wpisuję ekstra ze swoją chudością, z którą zawsze wszyscy takie, ale ty masz chude rączki, ale super, nie? Więc y, to jest coś, co jest bardzo ważne. Masaże odchuda-, odchudzające są bardzo popularne. Już pokazywałam Wam kilka na ramiona, na nogi. Niedługo pojawi się masaże na brzuch, więc to jest bardzo ważny aspekt. Dalej dużo dziewczyn przechodzi na różne diety. Ćwiczenia tak naprawdę wchodzą dopiero z tą kulturą fitness, która przyszła z Europy i tak, i tak w miarę to niedawno, bo to niecałe dziesięć lat, więc dopiero to tak wplikuje się tutaj, ale nadal właśnie diety i takie masaże to jest absolutna podstawa. Kolejny bardzo ciekawy kompleks, który też jest w miarę tak z rozwojem obecnej generacji nowy, dlatego że w Japonii zęby nigdy nie grały dużej roli. Tak.
Zęby są krzywe, zęby są często żółte, albo w sensie mają swój naturalny kolor, nie jest to jako sztuczne wybielanie pastami czy różnymi paskami. Ludzie się tym za bardzo, tak muszę powiedzieć, że nadal nie przyjmują, ale nowe pokolenie, już te takie bardziej zamerykanizowane, no to już te dbanie o zęby, o te proste białe zęby, ten kompleks prostych białych zębów też już tutaj się, muszę powiedzieć, Wam pojawia, bo młode osoby mają coraz ładniejsze zęby, porównując załóżmy z moją generacją, gdzie nikt tam naprawdę miał wszystko w dupie, a tam eh, kto się tym przejmuje. Ale te młodziaczki teraz, no to tak, ten kompleks też zauważam, że zaczyna się tworzyć, że jest coraz więcej klinik, które oferuje y, usługi ortodontyczne, też jest coraz więcej klinik, które namawia, zaprasza na y, wybielanie zębów. Coraz tego jest więcej i coraz takiej większej presji na zęby mo- można zauważyć. I to jest dziwne dla Japończyków tej starszej daty, czy takiej baby też jak ja, bo to jest coś nowego, coś, co tutaj nigdy tak za dużego miejsca nie miało i co faktycznie przyszło ze wschodu. Można się zdawać, że no niepozorny kompleks, ale też istnieje, czyli problemy skórne na dłoniach. Tak, ja też to zauważyłam, bo wiecie co? Da się to zauważyć. Dużo Japonek ma problemy skórne na dłoniach. I co to znaczy problemy skórne? Są to jakby, mm, może ktoś zna profesjonalną nazwę, ale wygląda to jak takie odmrożenia, ale to się pojawia nawet latem. Skóra jest bardzo przytarta, czerwona, robią się rany na niej, często właśnie strupy i powiem Wam, że to faktycznie istnieje i bardzo dużo produktów jest reklamowane do rąk, że właśnie um, pomaga yy, właśnie naprawić, chciałam powiedzieć, uleczyć ten problem. I jak się albo z kimś pracuje, albo jak się jedzie gdzieś pociągiem, ktoś siedzi, faktycznie da się to zauważyć, że yy, od czasu do czasu widać, że osoby z jakimiś tam problemami skórnymi na dłoniach się pojawiają. I śmiechem, żartem, że w tym rankingu, którym ja znalazłam, ten, to, ten problem się pojawił, więc też mnie po części, słuchajcie, zdziwił. Ale faktycznie tak sobie pomyślałam, Bywa. Czasami faktycznie bywa i nawet moja koleżanka z pracy miała takie dziwne te dłonie, takie tutaj ym, z odparzeniami, z podrażnieniami. Tutaj ta skóra y, od środka też twarda, nie, nie obgryzała paznokci, ni nic, ale ja widzę tutaj, że coś mi się stało i ta skóra bardzo podobnie zaczyna w tym miejscu jednym wyglądać i nie wiem, co ja tu narobiłam, a nic nie narobiłam. Nie wiem, od czego mi się zrobiło, więc faktycznie może coś tu cholera jest. Ale też taki kompleks, koniec też kompleks, który dotyczy tak naprawdę może, można, można powiedzieć, coraz większej ilości osób, a z drugiej strony nie. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że młode pokolenie jest już dosyć, nawet bym powiedziała, no, bywają bardzo wysokie osoby. No właśnie, czyli o czym mówimy? O kompleksie niskiego wzrostu. Standardowy wzrost Japonek to jest metr pięćdziesiąt osiem. Ja mam metr pięćdziesiąt siedem, więc y, też często dostawałam pytania, czy Japończycy naprawdę są tacy mali. Nie wiem. Ja jestem mała i często w, gdziekolwiek idę, to i tak wychodzę, że jestem najmniejsza. Tak, bo te młode pokolenie się rozwija i je coraz więcej miejsca, więc są coraz większe istoty się wyplikują. Ale dalej faktycznie jest to, że ym, bycie chibi wbrew pozorom to nie jest takie fajne, bo ja wiem, że w kulturze jakiejś otaku czy yy, i tak dalej, to to jest takie kawaii, a tutaj jest trochę tak, że mm, jestem mała, yy, chcę być większa. Tak, tak, tak. Więc yy, powoli ten... Zauważyłam, że dużo kobiet jakby z mojego pokolenia też o tym mówiło. A, muszę kupić sobie wysokie szpilki, bo jestem za niska. Tak. A jest jeszcze gorzej i myślę, że ten kompleks będzie się rozwijał, jeśli chodzi o te trochę starsze kobiety, dlatego że właśnie młodzi są coraz wyżsi i to naprawdę tak, że takie wow, girl. No i ogólnie to chyba byłoby wszystko. Jeśli jeszcze przypomnę sobie i albo zobaczę rozwijające się kompleksy, oczywiście zrobię jakiś update i dziewczynka płacze, więc uciekam, wbijajcie na Wabi Sabi i widzimy się już niebawem. Dakala, dziane, matane, bye, boo!